I proszę Państwa, w tym miejscu częsty błąd, jaki popełniacie, to jadąc ulicą Obywatelską, gdzie z dwukierunkowej przechodzi w ulicę, z jednojezdniowej przechodzi w ulicę dwujezdniową, popełniacie błąd. Tutaj kursantka bardzo ładnie trzyma się prawego pasa. Często jest popełniany błąd wjazdu na pas środkowy bez kierunkowskazu. Tu bardzo ładnie pojechała bez błędu. Następny manewr tutaj na ulicy Obywatelskiej, kierunek lewy będziemy zawracać. Zawracanie. W najbliższym możliwym miejscu zawracanie. Często również tutaj popełniacie błąd, szukając możliwości zawrócenia dopiero na skrzyżowaniu z sygnalizacją, a przecież przypominam, skrzyżowanie to przecięcie dwóch dróg twardych. W tym miejscu mamy skrzyżowanie, kierunek, czyli zawracanie wykonujemy w najbliższym możliwym miejscu, tak z nami ustalił egzaminator. Czyli nie na światłach, tylko przed światłami. Ulica Obywatelska.